Do niedawna wokół potencjalnych transferów w Lechu Poznań było dosyć cicho. W tym tygodniu powoli zaczyna się to zmieniać, ponieważ już mamy pierwszy transfer, dołączył właśnie środkowy defensor do poznańskiego Lecha Alex Douglas, a we wtorek dziennikarz Meczyków Dawid Dobrasz na portalu X podał informację o kolejnych testach medycznych, tym razem norweskiego napastnika Bryana Fiabema. Jaki to jest piłkarz, co może dać Lechowi, postaram się Wam to wszystko zobrazować. Zapraszam. Fiabema to 21-letni norweski napastnik, co ważne, jest to też reprezentant młodzieżówki norweskiej, występował praktycznie w każdym roczniku, począwszy od kadry U15 po kadrę U21. Posiada 183 cm wzrostu, obecnie jest piłkarzem rezerw Realu Sociedad. Statystyk w poprzednim sezonie nie miał zdecydowanie jakichś bardzo imponujących na wybitnym poziomie, zaledwie 5 goli i asysta. W swoim CV ma także m.in. młodzieżówkę Chelsea czy Rosenborg. Co ważne, przychodzi na pozycję napastnika, ale może też grać na skrzydle. Swego czasu był zapowiadany jako jeden z perspektywicznych Norwegów, obok takich piłkarzy jak m.in. Haaland czy Odegaard. Rok temu mógł trafić nawet też do Śląska Wrocław, o czym na portalu X informował Dawid Balda, dyrektor Śląska Wrocław, ale przegrali rywalizację właśnie z Realem Sociedad. Przede wszystkim jaki to jest piłkarz i co go charakteryzuje. Jest to napastnik charakteryzujący się dosyć sporym potencjałem, natomiast na ten moment nie jest to zawodnik moim zdaniem na pierwszy skład. Dotychczasowe oczekiwania co do niego sporo rozjeżdżały się chociażby w takim Rosenborgu czy na poziomie League One. W futbolu młodzieżowym prezentował się naprawdę ponadprzeciętnie, na dobrym poziomie. W seniorskim futbolu na razie absolutnie nie można tego powiedzieć. Nie jest to na pewno napastnik, który w tym momencie gwarantuje gole na tu i teraz. Nie jest to też na pewno napastnik słynący tylko z podań od kolegów. Potrafi wziąć grę na siebie, schodzi nisko, by wspomóc swoich partnerów w rozegraniu, potrafi grać też tyłem do bramki, ale nie dysponuje jakimiś znakomitymi warunkami fizycznymi i to na poziomie ekstraklasy może być dla niego sporą przeszkodą. Ten ostatni sezon zdecydowanie do najlepszych nie należał, a potwierdzają temu statystyki, jeżeli zgłębimy się troszeczkę bardziej. Zaledwie 33,8% wygranych pojedynków ofensywnych, a ponad 9 prób na mecz. Niecałe też 3 kontakty z piłką w polu karnym. Powiedziałbym, że na docenienie zasługuje dribbling, natomiast jak popatrzymy sobie na szczegółowe statystyki, no to niby 60% wygranych tych pojedynków, ale z drugiej strony to jest zaledwie 2,36 prób na mecz. Zważywszy na to, że jest to napastnik, który charakteryzuje się też tym, że potrafi grać na skrzydle, oczekiwałbym czegoś troszeczkę więcej. Zaledwie 1,34 strzałów na bramkę na mecz, więc nie jest to powalająca statystyka. No i jeszcze główki. Tutaj również słabiutko, 36% wygranych na Prawie 5 prób na mecz, do tego jeszcze 9 strat średnio na spotkanie. Jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę całokształt, czyli wszystkie sezony w wykonaniu Norwega, w zasadzie wygląda to bardzo podobnie, jeśli chodzi o pojedynki ofensywne czy dribbling. Lepiej prezentuje się pod względem kontaktu z piłką w polu karnym, ale w zasadzie to tyle. Porównując go na przykład do Ishaka z sezonu 2023-2024, no to jak doskonale wiecie, Ishak 11 goli, 4 asysty, blisko ponad jeden strzał na bramkę więcej w wykonaniu Szweda, ale co ciekawe niewielka różnica w pojedynkach ofensywnych. Ishak tutaj wypada lepiej, ale zaledwie tylko o 4%. Ma też więcej kontaktów z piłką w polu karnym, dokładnie 3,28 oraz mniejszą liczbę strat piłki od Norwega, bo 7 na mecz. Nie wypadł też jakoś szczególnie dobrze pod względem gry głową, 38% wygranych pojedynków powietrznych na średnio 3,62 prób. Mówiłem Wam też, że jak spojrzymy na wszystkie sezony w wykonaniu Bryana, niewiele te statystyki różnią się od tego, co Wam przedstawiłem. Natomiast jak to wygląda w przypadku Ishaka? Na pewno oddał dużo więcej strzałów, a przede wszystkim większy procent tych uderzeń jest celny. Słabo wygląda natomiast pod względem strat, bo to jest blisko 10 strat piłki na mecz oraz w pojedynkach główkowych tylko 30% wygranych takich pojedynków. Był też trochę bardziej aktywnym piłkarzem w polu karnym w przebiegu całej swojej kariery, nie tylko w tym poprzednim sezonie. 3,66 kontaktów z piłką w polu karnym. Podsumowując, w mojej ocenie na ten moment jest to po prostu piłkarz do rywalizacji, jako uzupełnienie składu. Obiecujący zawodnik, ale na ten moment to na razie tyle. Lech stara się jeszcze o kolejne wzmocnienia, więc pewnie w tym tygodniu będzie trzeba to uważnie śledzić, bo przecież start ligi już za ponad tydzień. Dołączył środkowy defensor, o którym już wspomniałem. Prawdopodobnie dołączy ten norweski napastnik, o którym jest materiał, a na pewno jeszcze kilka tych wzmocnień będzie. Dajcie znać w komentarzach, czy taki materiał się Wam podobał i czy chcecie więcej takiego kontentu, takich filmów o potencjalnych transferach i nie tylko potencjalnych transferach. Tobiasz Pacholski, kłaniam się nisko. Do usłyszenia.